Co na odporność? Wzmocnienie odporności zimą dzięki diecie, ruchowi i rozsądnej suplementacji. Jesień i zima kojarzą się z katarem, kaszlem i niespodziewaną infekcją, która potrafi wywrócić plany do góry nogami. Nic dziwnego, że tyle osób zastanawia się, co na odporność naprawdę działa i jak zaplanować wzmocnienie odporności zimą, zamiast co kilka tygodni walczyć z przeziębieniem czy grypą. Zamiast szukać cudownych tabletek, warto przyjrzeć się temu, jak funkcjonuje układ odpornościowy oraz co wspiera go w okresie jesienno-zimowym. Kilka prostych zmian w diecie, stylu życia, śnie i aktywności fizycznej może przynieść realne wzmocnienie organizmu i sprawić, że jesień i zima miną spokojniej, bez poczucia, że każdy sezon to niekończąca się kolejka do lekarza. Zanim przejdziemy do szczegółów, warto zacząć od szybkiego przeglądu najważniejszych elementów. Poniżej znajdziesz kluczowe filary zimowej odporności, do których za moment wrócimy w szerszym omówieniu. Silna odporność zimą zaczyna się od zdrowej diety, warzyw i owoców, produktów pełnoziarnistych, roślin strączkowych oraz dobrego białka w codziennych zimowych posiłkach. Suplementy, takie jak witamina D, witamina C czy cynk, pomagają tylko wtedy, gdy uzupełniają potwierdzone niedobory, a nie zastępują jedzenie. Jelita i mikrobiota jelitowa odgrywają kluczową rolę w odporności, dlatego warto sięgać po jogurty naturalne, kiszonki i kwasy omega trzy. Regularna, umiarkowana aktywność fizyczna, odpowiednia ilość snu oraz prosta higiena rąk i otoczenia wyraźnie obniżają ryzyko infekcji. Największe wzmocnienie organizmu dają codzienne, powtarzalne nawyki, ciepłe posiłki, ruch, sen i rozsądna suplementacja przez całą zimę. Zdrowa dieta i witaminy. Co na odporność w okresie jesienno-zimowym? Pierwszą odpowiedzią na pytanie, co na odporność, powinna być zawsze zdrowa dieta, a nie kolejny syrop wrzucany do koszyka w pośpiechu. To, co jesz każdego dnia, ma istotną rolę w tym, jak reaguje twój układ odpornościowy, gdy pojawia się patogen w sezonie zwiększonej zachorowalności. W okresie jesienno-zimowym szczególnie ważne są warzywa i owoce bogate w antyoksydanty. Papryka, kiszona kapusta, natka pietruszki, cytrusy i kiwi dostarczają dużych ilości witaminy C oraz innych związków wspierających obronę przed przeziębieniem i grypą. Urozmaicona, zbilansowana dieta powinna obejmować także produkty pełnoziarniste, rośliny strączkowe, orzechy oraz dobre źródła białka. Dzięki temu organizm otrzymuje nie tylko witaminy, w tym witaminy z grupy B, lecz także składniki mineralne ważne dla prawidłowego działania układu immunologicznego. Regularne sięganie po tłuste ryby morskie, siemię lniane i orzechy włoskie dostarcza kwasy tłuszczowe omega trzy, które pomagają regulować procesy zapalne.
W praktyce oznacza to, że zdrowa dieta powinna opierać się głównie na nieprzetworzonych produktach i ograniczać nadmiar cukru oraz tłuszczów trans. Jeżeli na co dzień dbasz o odpowiednią ilość warzyw, owoców i pełnoziarnistych zbóż, twoja odporność zyskuje mocne wsparcie, a cały styl życia sprzyja lepszej regeneracji organizmu. Witamina D, witamina C i cynk. Suplementacja a wzmocnienie odporności zimą. Choć fundamentem pozostaje zbilansowana dieta, w naszym klimacie jesień i zima sprzyjają niedoborom niektórych witamin i składników mineralnych, przede wszystkim witaminy D i witaminy C. Niska ekspozycja na słońce sprawia, że organizm wytwarza jej zbyt mało, a badania pokazują, że wyrównanie niedoboru może nieznacznie zmniejszać ryzyko infekcji dróg oddechowych. Suplementacja witaminy D od jesieni do wiosny jest więc często zalecana, ale dawkę warto dobrać indywidualnie. W praktyce wykorzystuje się także tran i olej z wątroby rekina, które oprócz witaminy D dostarczają kwasy tłuszczowe omega trzy, wspierające reakcje zapalne kontrolowane przez układ odpornościowy. Popularnym tematem jest również witamina C. Jej regularne przyjmowanie może skracać czas trwania przeziębienia, zwłaszcza u osób narażonych na duży wysiłek fizyczny, ale nie zastępuje zdrowej diety bogatej w naturalne źródła witaminy C. Cynk, przyjmowany w odpowiedniej dawce, może łagodnie skracać czas utrzymywania się objawów infekcji, choć nie działa jak bariera, która całkowicie blokuje kontakt z wirusem. Wzmocnienie odporności zimą poprzez suplementację wymaga więc rozsądku. Preparaty powinny uzupełniać niedobory potwierdzone badaniami, a nie zastępować codzienne wybory żywieniowe i inne elementy stylu życia. Jeżeli zastanawiasz się, co na odporność wybrać z półki w aptece, warto najpierw skontrolować wyniki badań i skonsultować suplementację z lekarzem lub dietetykiem. Probiotyki, jogurty naturalne i kwasy tłuszczowe omega trzy, jelita a wzmocnienie odporności. Coraz więcej badań pokazuje, że układ odpornościowy jest ściśle powiązany z tym, co dzieje się w jelitach, a mikrobiota jelitowa wpływa na reakcję organizmu, gdy pojawia się infekcja. Probiotyki wspierające florę jelitową można dostarczać zarówno w formie suplementów, jak i z codziennym jedzeniem. Szczególnie wartościowe są jogurty naturalne, kefiry, maślanki oraz tradycyjne kiszonki, które dostarczają żywych kultur bakterii i stanowią naturalne wsparcie dla odporności. Aby te mikroorganizmy mogły dobrze funkcjonować, potrzebują odpowiedniego paliwa, błonnika pochodzącego z warzyw i owoców, pełnoziarnistych produktów zbożowych oraz roślin strączkowych. Dzięki temu jelita stają się jednym z ważnych elementów, przez które wzmocnienie odporności staje się łatwiejsze i bardziej stabilne.
U osób często chorujących w okresie jesienno-zimowym niektóre szczepy probiotyczne mogą zmniejszać liczbę epizodów przeziębienia oraz skracać czas trwania objawów, choć nie zastąpią całkowicie innych działań profilaktycznych. W codziennej diecie warto też pamiętać o źródłach kwasów tłuszczowych omega trzy, które razem z probiotykami wspierają działanie układu immunologicznego i pomagają ograniczać nadmierną, przewlekłą odpowiedź zapalną. Dobrze zorganizowana mikrobiota jelitowa obniża ryzyko infekcji dróg oddechowych, co szczególnie docenia się zimą, gdy pytanie co na odporność wraca jak bumerang. Systematyczne sięganie po fermentowane produkty mleczne i kiszonki to niewielka zmiana w stylu życia, która w dłuższej perspektywie realnie wzmacnia organizm. Aktywność fizyczna, sen i higiena, styl życia a odporność zimą. Układ odpornościowy reaguje nie tylko na to, co jesz, lecz także na codzienne decyzje związane z ruchem, snem i higieną. Regularna, umiarkowana aktywność fizyczna wspiera krążenie, pomaga regulować poziom hormonów stresu i może zmniejszać ryzyko infekcji górnych dróg oddechowych. Zbyt intensywne treningi bez regeneracji mogą natomiast chwilowo osłabiać organizm, dlatego zimą lepiej postawić na systematyczne, średnio intensywne formy ruchu, szybki marsz, jazdę na rowerze stacjonarnym, pływanie czy ćwiczenia w domu. Równie ważny jak ruch jest sen. Osoby, które przewlekle śpią za krótko, częściej łapią przeziębienie po kontakcie z wirusem, ponieważ układ immunologiczny nie ma czasu na pełną regenerację. Warto dbać o odpowiednią ilość snu, stałe pory zasypiania i wybudzania oraz ograniczenie ekspozycji na ekrany przed snem. Klasyczna higiena, regularne mycie rąk, wietrzenie pomieszczeń, unikanie bliskiego kontaktu z osobami wyraźnie chorymi pozostaje jednym z najprostszych, a jednocześnie najskuteczniejszych sposobów na ograniczenie rozprzestrzeniania się patogenów. Taki styl życia, łączący ruch, dobry sen i podstawowe zasady higieny, sprzyja wzmocnieniu odporności zimą i pomaga przejść najchłodniejsze miesiące z mniejszą liczbą infekcji. Jesień i zima często sprzyjają siedzącemu trybowi funkcjonowania i większemu napięciu emocjonalnemu, dlatego świadome planowanie ruchu, odpoczynku i prostych rytuałów higienicznych staje się ważnym elementem wzmocnienia organizmu na kolejne tygodnie chłodnego sezonu. Praktyczny plan na wzmocnienie organizmu, zbilansowana dieta i codzienne nawyki. Kiedy teoria zaczyna układać się w spójny obraz, łatwiej zaplanować konkretny plan dnia, który przełoży się na wzmocnienie organizmu. W praktyce odpowiedzią na pytanie, co na odporność zimą, jest przede wszystkim zbilansowana dieta oraz kilka powtarzalnych nawyków. Codzienny jadłospis warto oprzeć na ciepłych, warzywnych zupach, daniach jednogarnkowych z dodatkiem roślin strączkowych, pełnoziarnistych produktach zbożowych oraz stałej porcji warzyw i owoców bogatych w witaminy, takich jak papryka, kiszona kapusta czy kiwi.
Do tego dobrze jest regularnie włączać fermentowane napoje mleczne, na przykład jogurty naturalne lub kefir, oraz dbać o obecność źródeł kwasów tłuszczowych omega trzy w postaci ryb morskich, siemienia lnianego czy orzechów włoskich. Równolegle warto zaplanować umiarkowaną aktywność fizyczną kilka razy w tygodniu i traktować sen jako pełnoprawny priorytet, a nie coś, co zostaje na koniec dnia. Jeśli pojawia się potrzeba suplementacji witaminy D, witaminy C czy cynku, najlepiej oprzeć się na wynikach badań i konsultacji ze specjalistą, a nie na przypadkowych poradach. Takie połączenie świadomych wyborów żywieniowych i zmian w stylu życia sprawia, że wzmocnienie odporności zimą staje się procesem, a nie jednorazową kuracją przed kolejną falą zachorowań. Z czasem układ odpornościowy korzysta z tej powtarzalności. Rzadziej pojawia się wrażenie zwiększonej podatności na krążące w otoczeniu infekcje, a ryzyko zachorowań w kolejne sezony stopniowo się zmniejsza. Podsumowując, wzmacnianie odporności zimą nie sprowadza się do jednego magicznego preparatu, który raz na zawsze rozwiąże problem infekcji. Najważniejsze filary to zdrowa dieta, regularna aktywność fizyczna, odpowiednia ilość snu, podstawowa higiena i rozsądnie dobrana suplementacja. Z perspektywy układu odpornościowego najbardziej ochronne są codzienne, powtarzalne wybory. Posiłki pełne warzyw i owoców, w tym papryki, kiszonej kapusty czy kiwi, produkty pełnoziarniste, rośliny strączkowe, dobre źródła białka oraz zdrowe tłuszcze bogate w kwasy tłuszczowe omega trzy. Takie odżywianie dostarcza nie tylko witaminy C i innych antyoksydantów, lecz także witaminy z grupy B oraz składników mineralnych potrzebnych, by układ immunologiczny mógł reagować sprawnie, gdy w otoczeniu pojawia się patogen. W okresie jesienno-zimowym warto jednocześnie pamiętać o wyrównaniu ewentualnych niedoborów witaminy D, na przykład z pomocą tranów lub preparatów zawierających olej z wątroby rekina, oraz o tym, że suplementacja cynku czy witaminy C może łagodnie skracać czas trwania przeziębienia, ale nie zastąpi zdrowego stylu życia. Probiotyki, jogurty naturalne, kiszonki i inne produkty wspierające mikrobiotę jelitową stanowią dodatkowy element układanki, który pomaga obniżać ryzyko infekcji górnych dróg oddechowych, szczególnie gdy jesień i zima sprzyjają częstym kontaktom w zamkniętych pomieszczeniach. Jeśli więc zastanawiasz się, co wybrać na wzmocnienie odporności, warto potraktować cały proces jako stopniowe porządkowanie stylu życia. Zadbanie o zbilansowaną dietę, odpowiednią ilość snu i regularny ruch, a suplementację traktować jedynie jako starannie dobrane uzupełnienie. Dzięki temu zima przestaje kojarzyć się wyłącznie z przeziębieniami i grypą, a częściej z poczuciem, że układ odpornościowy realnie korzysta z codziennych, wspierających go nawyków.